Witam, witam wszystkich na nowej wojnie. Zobaczymy, jak nam pójdzie tym razem. Tym razem zagramy sobie troszeczkę inaczej. trzy na dwa, bo to mono nam się ostatnio nie spisuje. No dobra, tu jest jakiś fajny przeciwnik. I zagramy sobie niebieskich na Marianna i zielonych, bo był chyba Egier. Dobra, i zagramy jeszcze zielonymi na niebieskiego. Damy dwa razy Lilianna. Lilianna i powinno być dobrze. Zmienimy sobie jeszcze szybko oddziały. Tej mocniejszej dajmy na krytykę. I startujemy z pierwszą walką. Dobra, klocków nie ma co narzekać. Fajnie to się to układa. Nie wiem, co tu za bardzo złożyć. <laughs> Może sobie oczyścimy. No i Krilla nam już zabrali. Mm, dosyć słabo, nie ściągniemy go to. Choć minimalnie zabrakło. Teraz nam to rozbije. Jeszcze będą unik jeszcze. No i teraz to jeszcze troszeczkę potrwa. No chyba nam tu Magniego nie ściągną. Hmm, ale jest oślepiony. No, chyba nie spudłuje. No dobra, udało się go nam tu wykończyć. Więc weźmy się teraz za Quintusa, bo jak nam tu odpali, to już całkiem namiesza. Więc mamy go z głowy. Teraz spokojnie będziemy sobie tutaj naszych ładować. Załaduje się, załadował.
Tam też podeszło, więc, więc nie jest źle. Jedna mniej. Teraz zostało dwóch na dwóch. No ale to już fajnie podeszło. Ściągnijmy sobie w pierwszej kolejce Johna. Tamtą jakoś dobijemy. No i tak, jak sądziłem, udało się zwyciężyć. Och, nie tu. Tu też jest fajny przeciwnik, więc możemy go atakować. I tu spróbujemy, zagramy teraz cztery na jeden. Pójdziemy czterech fioletowych i damy jednego czerwonego na Zok. Sobie tak zagramy. Damy Kloena. Jeszcze Obakan i Kloen. Zobaczymy sobie jeszcze oddziały, jak to wygląda. Zamienimy jeszcze na Sertankę, by było można dać krytykę. No i startujemy z drugą walką. O, od razu mocny start. Francuz od razu poszedł spać. No dobra, Zoka chyba wykończymy. Przesuńmy coś tu i podeszło. Klon jeszcze tu ich fajnie, o. No teraz to już po walce. No to była piękna walka. Tutaj fajnie. <laughs> Fajnie się wszystko samo robiło praktycznie. Dobra, może zacznijmy od tego tu. Od góry. I tu może byśmy sobie poszli czerwonymi. A teraz wrócimy trzy, dwa z powrotem. I damy chyba teraz z powrotem zielonych. I Almura. Gdzie on jest? Gdzie on tutaj jest? Zobaczmy jeszcze oddziały.
Wymieńmy tu krytycznego. I bijemy tą trzecią walkę. Nie jest najgorzej. Żeby to tu dobrze poprzesuwać. Dobra, spróbujmy tego Horgala tu wykończyć. No ale tutaj podeszło. O. Czyli jednak się wykończył. Dobra, przełóżmy im Almurem. Zmniejszymy im na zielonych. Pozbądźmy się tej Eleny. Dobra, zajmijmy się teraz tą Isarnią. No ale ona i tak chyba już raczej odpali. Zanim my coś tu pod nią przesuniemy, to ona już tak zdąży. Piękny strzał, prawie wszystkim po pięćset. No i dobra, teraz udało nam się ją już wykończyć. Baldurek tu już spokojnie będzie już ich wykańczał. Puścimy nie na ich tego lekarza, żeby nam tu się czasem nie... No teraz się jeszcze będzie odradzał. Nie, na szczęście nie. No dobra, tutaj już sobie z Seszet poradzimy. Więc to już trochę to potrwa, ale zaraz ją to wykończymy. No nawet nie, szybko, fajnie poszło. No dobra, kolejne zwycięstwo. Na razie fajnie to wygląda. Już tutaj sobie tego przeatakujemy i byśmy... Co to było? Lena, Magni, Anatel, Clarissa. Hm. Spróbujmy tych zielonych.
Na czerwonych. I Brynhild chyba damy. Gdzie ona tu jest? Bo już nic zielonego nie mamy. Poza tym Horgalem. Ale ona się tu lepiej sprawdzi. Szybko oddziały. Wymieńmy tu jeszcze na Wilbura. No i bym tak to zostawił. No i próbujemy tą czwartą walkę, co tutaj nie jest najgorzej. Start nie najgorszy. Na starcie są dwa złożenia, tylko teraz jak tutaj najlepiej wykorzystać. Czerwone podeszły. No dobra, może te trzy na Clarisę puścimy teraz sobie tutaj za chwilę. Tu nic innego nie widzę. Dobra, może wstrzymajmy się z nią jeszcze. Jak to nam zaraz ci wszyscy odpalą. No i co? Tu teraz. No dobra. I Kadelia, i Elenka już nam odpalą. Na szczęście unik poszedł tu. No i teraz my próbujemy. Elenkę żeśmy wykończyli. No to co? Wilburem im to rozbijemy. Francuzem ich trochę podpalmy. Żeśmy nawłączali tu sobie wszystkiego, aż naszych bohaterów nie widać. <laughs> No i dobra, no co? Spokojnie trzeba coś tu układać, bo tu jak na razie nic ciekawego nie ma. Bo tylko te trzy tutaj zielone. Trzeba puścić, ona już i tak odpali po raz kolejny.
Za bardzo to nam chyba już tu nie zagrozi. Dobra, przesuńmy, żebyśmy tu mieli pod Magniego. No dobrze, że ten kontratak się wyłączył. Chyba te cztery go ściągną tu. No, na szczęście się nie odradzą. Przesuniemy sobie coś tutaj pod tą Clarisę. No dobra, mamy czerwone, więc ją tutaj już wykończymy. Załadujmy sobie tu naszych tych wszystkich, odpalmy. No dobra, rozbijmy Wilburem, żeby nam tutaj klocuszki lepiej wchodziły. Podpalmy i, i na spokojnie tu musimy ich wykończyć. No i pięknie. Kolejna walka do przodu, oby już tak do końca. Jeszcze dwie. Dobra, to chyba jedziemy teraz z nim. Albo jeszcze sobie zobaczmy, co to jest. Szybko. O, tu fajny cztery sześćset. To może ściągniemy tego. My zagrajmy sobie teraz żółtymi. Znowu cztery na jeden. I Krill, gdzie on tu się kryje? Bo Vivica to różnie może nieraz czasem nie odpalić. No i wtedy nam będzie ciężko. Lepiej mieć w zanadrzu drugiego lekarza. Dobra, oddziały w międzyczasie szybko sobie zmieniliśmy. I startujemy. Od razu załaduję Krilla. O, dopiero w połowie. No dobra, już nam przyłoży pewnie. A nie, już. Chciałem mówić, że w Krilla zawsze zazwyczaj w lekarzy ładują. No dobra, zmniejszmy im też defa.
Odpalić odpaliła, więc już sobie jeszcze te trzy wykorzystamy, bo je przesuniemy żółte. To nam by się tu przesunęło troszkę inaczej. I teraz puścimy te żółte. W środeczek ładnie sobie trzy żółte załadujemy. O, jeszcze w międzyczasie nam trochę więcej podeszło. Zajmiemy się Vivien, bo ona nam tutaj praktycznie no będzie najgorzej zagrażać i najciężej będzie ją tymi żółtymi zabić. <laughs> No dobra, ma regenerację tutaj. Mamy osłabione przez mgłę. No dobra. Grillem im zmniejszmy, żebyśmy tu się mogli bardziej przez nią przebić. No dobra, próbujmy ten diament żółty, co on tutaj nam na nią powyczynia, choć ona ma dosyć sporo życia. No teraz to ją chyba już wykończymy jeszcze na osłabionym defie. Tak, poszła, żeśmy nie spojrzeli aż za szybko. No dobra. Puśćmy sobie diamenta. Odpalmy i pozbądźmy się tej isarni, bo ona tutaj będzie to co ostatnie, jak nam przyłoży. No i dobra, poszła. No tych sobie tutaj spokojnie wykończymy. Chyba trzeba przejść na to puste pole i ładować tych graczy. Doładujmy sobie grilla. Zmniejszmy im jeszcze defa przy okazji nim. No dobra, zaryzykujemy, przesuniemy tutaj czerwone z fioletowymi, co to się wydarzy? No nie, tylko bardziej to rozbiło.
Hmm. Nie mamy nic dezaktywującego ich tutaj, tych wszystkich, więc jak coś, to ona nam się odrodzi. No, odrodziła się jako ten swój stworek śmieszny. No, ciekawe, ile, czy ją ściągniemy? Ściągniemy. Teraz już tu na spokojnie. Kademona sobie już tu na spokojnie wykończymy. Byle jak to się mówi, czasu nam starczyło. Szukajmy tych żółtych. O. Coś się znalazło. No, ale już czas zaczął i tak się odliczać, no ale John go już tu wykończy. Na razie fajnie to wygląda. Pięć zwycięstw. Oby ta passa została do końca. Ta ostatnia walka też. Tu mamy dwóch fioletowych. Zobaczmy, co nam zostało. Takie już rozbitki. No dobra. Sprawdźmy jeszcze, co to było szybko. Zagramy sobie na niego tutaj. Zagrajmy sobie fioletowych na żółtych. Praktycznie z tego coś tu jeszcze złożymy. Gdzie ten Ricardos tu jest. I żółtych, Just i Wukonga. No jak się uda, to się uda. Ta ostatnia walka.
Jak dobrze wejdzie, Justus oślepi, Quintus odpali, to jakoś, jakoś pójdzie. Wymieniajmy tutaj. Ja bym tak zostawił. No i fajnie tych fioletowych podeszło. No dzisiaj jakby nie patrzył, klocki nas lubią. Dobra, puścimy tu Quintusa. On tu zamiesza nieźle. Poszedł jeszcze unik, no ale chyba teraz ją już wykończymy. Kończmy tu Vivien, żeby nam czasem nie odpaliła. No dobra, teraz dezaktywujemy sobie to zatrucie Wel. No i zobaczymy, jak ten Wukong się spisze, bo w atakującej to on zazwyczaj, no właśnie, same pudła. Tego się obawiałem, że będzie pudłował. No i tak też się stało. <laughs> Nawet Wel nie możemy wykończyć, no. Co za dobry Wukong. No, zobaczmy, czy Quintus ich wykończy, czy mu pomoże. No dobra, choć tu się spisał. Fajnie to poszło. sześć zwycięstw, zobaczmy, pięćset czterdzieści punktów. Dobra, za chwileczkę wracamy.